Firmy rodzinne są bardzo ważne w Polsce od 2005 roku, kiedy to zorganizowano pierwszą konferencję w Nowym Sączu, w Wyższej Szkole Biznesu, której rektorem był dr Krzysztof Pawłowski, przy wsparciu firmy Roleski i Marka Roleskiego wraz z rodziną. Od tamtego czasu zwrócono uwagę, że te podmioty zupełnie mają inną specyfikę działania, funkcjonowania na rynku, co pokazuje dzisiejsze badanie dr Adrianny Lewandowskiej, prezes Instytutu Biznesu Rodzinnego, w którym zwraca uwagę na wartości, pokazuje, jak mierzyć te wartości i pokazuje też, że te wartości są nieco inne niż wartości biznesowe. Chciałbym tutaj zwrócić uwagę na ten kontekst wartości i ich podziale na trzy grupy. Przede wszystkim techniczne, wartości związane z postawami oraz wartości moralno-etyczne. Te wartości moralno-etyczne to jest dominujące wśród przedsiębiorców rodzinnych i pokazujące, że właściciele bardzo chcą działać na rzecz społeczności lokalnej, działalności filantropijnej.
Firmy rodzinne, to co jest ich na pewno wyróżnikiem, to to, że są oparte na wartościach. Te wartości są najczęściej nazwane i płyną właśnie z rodziny założycieli i przekładają się bezpośrednio na firmy. W przypadku LPP to na pewno jest to uczciwość, to jest przedsiębiorczość, to jest pewnego rodzaju długoterminowe spojrzenie na rzeczy, z którymi się chcemy mierzyć. Dzisiaj dr Lewandowska zaprezentowała nowy model Beliefs, który pozwala nam popatrzeć na tematykę firm rodzinnych nie tylko poprzez liczby, jak dynamika wzrostu, przychody, bo tak do tej pory głównie były firmy rodzinne rankingowane, a wnieść tutaj do dyskusji ten parametr jakościowy, czyli co tak naprawdę składa się na to, że te firmy rodzinne są inne, a nawet możemy tutaj postawić tezę, w pewien sposób mają przewagę konkurencyjną w stosunku do innych firm. My też patrząc na tenże model próbujemy zobaczyć, czy faktycznie te czynniki sukcesu mają odzwierciedlenie w naszej działalności. No, wygląda, że tak.